W filmiku pokażemy Wam, jak wykonać ciekawe zakładki do książek. Zajęcia takie mogą być przeprowadzone w świetlicy szkolnej, na zajęciach plastycznych w bibliotece lub z dzieckiem w domu i będzie to wtedy miło i aktywnie spędzony czas z rodzicami. Pokażemy, jak wykonać zakładkę króliczek, zakładkę serduszko oraz zakładkę spinacz w dwóch wielkościach. Zapraszamy! Do przygotowania zakładki króliczek potrzebujemy szablon króliczka, może być dostępny w internecie, następnie klej, ołówek, żeby odrysować, mazak, kawałek karteczki, nie musi być ona sztywna, oraz karton w kolorze, jakiego będziemy chcieli mieć króliczka. Następnie szablon odrysowujemy na naszym kartoniku. Gdy szablon mamy już odrysowany, możemy go wyciąć. Szablon jest już gotowy. Przyklejamy z tyłu karteczkę prostokątną do szablonu. Jednak robimy to w ten sposób, by przykleić tylko rogi karteczki, żeby zaklejone były tylko zewnętrzne rogi. I przyklejamy. Gdy klej wyschnie, zakładka jest gotowa. Teraz pokażę, jak można jej używać. W miejsce, które jest niezaklejone, powstał taka dziurka, przez którą przekładamy kartkę.
Zakładka wygląda tak. Po czym jak zamkniemy, to mamy oto takiego króliczka, który wystaje z książki. Do wykonania zakładki spinacz potrzebujemy spinaczy różnej wielkości oraz różnej szerokości wstążek. Wstążki mają długość około 10 cm. Mogą oczywiście być dłuższe. Ważne, by do wielkości spinacza była dopasowana wstążka. Jeżeli mamy duży spinacz, to żeby wstążka miała szerokość około 1 cm. Natomiast jeżeli mamy mały spinacz, to pół centymetra wstążeczka taka cieniutka w zupełności wystarczy. Jak wykonać taką zakładkę? Spinacz ustawiamy tak, by dzióbek, którym zapinamy kartkę, był skierowany ku dołowi. Następnie bierzemy wybraną przez siebie wstążeczkę, składamy ją na pół, błyszczącą stroną do góry. Przekładamy przez spinacz w ten sposób i gdy już mamy założone, przekładamy luźną stroną przez pętelkę. Mocno zaciskamy i powstaje nam taki oto krawat. Jak wykorzystać taką zakładkę? Zaznaczamy wybrany przez siebie fragment. Po zamknięciu wystaje nam oto taka wstążeczka. Jeżeli chodzi o mniejszy spinacz z cieńszą wstążeczką, robimy dokładnie tak samo. Zaciskamy i także mamy taki krawat. Wykorzystujemy dokładnie tak samo.
Powstaje nam taka zakładka. Można kolory zakładek dopasowywać do ważności informacji. Jeżeli mamy ważną informację, kolor może być czerwony. Jeżeli mamy zaplanowane w kalendarzu jakieś przyjęcie, może być na przykład zielony. Do wykonania zakładki serce potrzebujemy kartki. Nie musi być ona sztywna, może być ze zwykłego papieru, długości 13,5 cm i szerokości 5 cm oraz taśma klejąca. Kartkę składamy na pół, mocno dociskając. Następnie rogi kartek składamy na pół, żeby wyznaczyć sobie środek. Nie musi to być bardzo mocno zagniecione. Do tego środka składamy kartkę w ten sposób do góry, mocno zagniatając jedną stronę oraz drugą stronę. Wychodzi nam taki oto dzióbek. Następnie te rogi zagniatamy do środka, tak by były równo z tą linią. Zagniatamy. Powstaje nam oto taka figura. Następnie te rogi zagniatamy do środka. Sprawdzamy, jak wygląda nasze serduszko. Czy dobrze zagięliśmy rogi? Można zagnieść więcej, mniej. To już zależy od tego, kto jak woli. Następnie taśmą klejącą sklejamy ten środek.
Możemy troszkę przyciąć, jeżeli komuś za dużo się urwało taśmy. I zakładka gotowa. Jeżeli komuś bardzo odginałyby się te rogi, można je oczywiście przykleić taśmą klejącą lub klejem. Zakładka nasza wygląda tak. I teraz pokażę, jak ją wykorzystać. W ten dzióbek, który tutaj powstał, wkładamy naszą kartkę czy kartki i zakładka gotowa.